Niemal trzy miesiące temu powstała Rada Seniorów Powiatu Inowrocławskiego. Rada spotyka się już trzeci raz, trzeci raz będzie obradowała, podejmuje już pierwsze uchwały. Rada podzieliła się na zadania merytorycznie określone oraz podzieliła się również terytorialnie, wyznaczyła sobie koordynatorów, którzy będą reprezentować seniorów powiatu inowrocławskiego w terenie. Rada będzie troszczyć się o osoby starsze, które chcą być aktywne w naszym powiecie.
Oprócz tej emerytury to seniorzy potrzebują jeszcze jakichś zorganizowanych rozrywek, jakichś wyjazdów, czy na jakieś wycieczki, czy a nieraz nawet takie proste sprawy, jak odwiedzić takie, taką starszą osobę, która nie jest, gdzie, gdzie nie jest na przykład nigdzie zrzeszona, żeby po prostu ją zachęcić, żeby wyszła. No, tym bardziej teraz, jak mamy już wiosnę, żeby z tymi ludźmi taki mieć większy kontakt.
Seniorzy to bardzo ważna grupa, która dociera do nas tutaj do muzeum, korzysta z wystaw, które mamy stałych, ale różnego rodzaju działań aktywizujących tą grupę ludzi. A dzisiaj zostaną członkowie Powiatowej Rady Seniorów oprowadzeni po Muzeum imienia Jana Kasprowicza. Pokażemy aktualne wystawy czasowe, czyli wystawę, którą mamy, która przyjechała do nas z Paryża i przedstawia współczesne europejskie malarstwo. I pokażemy wystawę portretów Michała Puto, artysty z Inowrocławia, który tą wystawą debiutuje na naszych salonach.
Wszyscy znają problem. Społeczeństwo się starzeje. I to jest właśnie to, że nikt nie ucieka od odpowiedzialności. Jest nas coraz więcej i niestety musimy coś znaleźć do tych emerytur.
Zaczyna się nasz kiermasz świąteczny i to w kontekście seniorów jest też ważne, że niemal wszyscy uczestnicy, twórcy, którzy wystawiają swoje tutaj wyroby, rękodzieła nawiązujące do kujawskiej tradycji i do tradycji świątecznej, to seniorzy, więc ten motyw seniora w Muzeum imienia Jana Kasprowicza przewija się na różnych aspektach.
Szanowni Państwo, czcigodni goście, drodzy mieszkańcy. Dziś obchodzimy osiemdziesiątą piątą rocznicę mordu katyńskiego, brutalnej i krwawej zbrodni w historii Polski i zarazem jednego z najpodlejszych przejawów komunistycznego totalitaryzmu. Katyń jest dla nas Polaków symbolem zbrodniczej polityki systemu sowieckiego wobec narodu polskiego. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na rozkaz sowieckich władz życie straciło ponad dwadzieścia dwa tysiące polskich obywateli, oficerów Wojska Polskiego, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Granicznej, leśników, duchownych, nauczycieli, urzędników. Ludzi, którzy stanowili elitę narodu polskiego. Ich jedyną winą było to, że byli Polakami, wiernymi swojej ojczyźnie, gotowymi jej służyć, bronić i ją odbudowywać. Wśród pomordowanych były też osoby związane z naszym miastem oraz okoliczność, y, okolicznymi miejscowościami. Wielu z nich było absolwentami gimnazjum Jana Kasprowicza. Kolejni z zamordowanych mieli w Inowrocławiu rodziny lub tutaj zawierali związki małżeńskie i przez pewien czas pracowali zawodowo. Po osiemdziesięciu pięciu latach pamięć o, zbro-, o ofiarach zbrodni katyńskiej nadal żyje. Żyje w sercach rodzin, w podręcznikach historii, w pomnikach, w nazwach ulic i placów, w naszej wspólnej świadomości. To nasz obowiązek nie tylko wobec przeszłości, ale także wobec przyszłych pokoleń, by o tym mówić, przypominać i nie pozwolić zapomnieć. Z tego miejsca pragnę złożyć hołd wszystkim ofiarom tej zbrodni. Składam także wyrazy głębokiego współczucia rodzinom, które przez dziesięciolecia musiały żyć w bólu, często pozbawione prawa do prawdy i godnej pamięci. Dzisiaj wspominamy także tych, którzy piętnaście lat temu, lecąc do Katynia oddać hołd ofiarom tej zbrodni, sami zginęli w tragicznej katastrofie smoleńskiej. dziewięćdziesiąt sześć osób, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński z małżonką, ostatni prezydent R P na uchodźstwie pan Ryszard Kaczorowski, dowódcy Wojska Polskiego, duchowni, parlamentarzyści, przedstawiciele rodzin katyńskich. Niech dzisiejsza uroczystość będzie tylko, nie tylko chwilą zadumy, ale także przypomnieniem, jak wielką wartością jest wolność i jak wielką cenę zapłacili ci, którzy chcieli ją dla nas zachować. W imieniu samorządu miasta Inowrocławia dziękuję wszystkim obecnym za wspólną chwilę zadumy. Dziękuję za pamięć, która buduje naszą tożsamość i naszą siłę.
No na pewno teraz w, państwi, w Państwa głowach y, pojawia się pytanie, co towarzystwo, którego podstawowym celem jest kultywowanie pamięci o powstaniu wielkopolskim, ma wspólnego z zbrodnią katyńską? No, otóż ma. Jedną z ofiar tego bestialskiego, bolszewickiego mordu była wówczas podporucznik pilot Janina Lewandowska, starsza córka generała Józefa Dowbora-Muśnickiego, naczelnego wodza Powstania Wielkopolskiego. Została zamordowana dokładnie w swoje trzydzieste drugie urodziny. Kiedy Niemcy w czterdziestym trzecim roku odkryli katyńskie doły śmierci, oczywiście chcieli to wykorzystać propagandowo, choćby po to, żeby Polaków przeciągnąć na swoją stronę. Przyzwołali wszystkich świętych, mądrych, uczonych, przyjechały delegacje z całej Europy, z Międzynarodowego Czerwonego Krzyża, profesorowie niemieccy, duńscy, szwedzcy, żeby zbadać te zwłoki. I niemiecki profesor Buchc z Wrocławia odkrył miejsce, gdzie leżały zwłoki w dziwnym mundurze, a czaszka, która była tam, nie bardzo mu pasowała do mężczyzny. Więc wziął tą czaszkę wraz z sześcioma innymi do zbadania. No, czas wojny nie sprzyjał badaniom. Czaszki zostały ukryte przed bolszewikami, kiedy Niemcy, kiedy Niemcy poddali Wrocław Rosjanom, przez polskich fizycznych pracowników Uniwersytetu Wrocławskiego. Czaszki te przeleżały w ukryciu do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Wtedy profesor Popielski, będąc już praktycznie na łożu śmierci, ujawnił, gdzie one są schowane. A ponieważ wieść gminna niosła, że tą zamordowaną jedyną kobietą w Katyniu była właśnie podporucznik pilot Janina Lewandowska, w związku z tym uczeni się zwrócili do naszego towarzystwa i przeprowadzono różnorakie badania. dziesięć lat badano, czy rzeczywiście to jest Janina Lewandowska. Przeprowadzono badania D N A, ale po pierwsze wtedy badania D N A nie były tak doskonałe jak teraz. No i materiał porównawczy też już był wątpliwej jakości. Ale yy, wykorzystując nasze zbiory, zdjęcia oryginalne rodziny Dowbo-, przepraszam, Dowbora Muśnickiego, Janiny yy, Lewandowskiej, ustalono z dokładnością dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że jest to czaszka właśnie Janiny Lewandowskiej. I w listopadzie dwa tysiące piątego roku z wielkimi honorami wojskowymi ta czaszka spoczęła w rodzinnym grobowcu ojca. Pośmiertnie przez ówczesnego ministra Obrony Narodowej została awansowana do stopnia porucznika.
Odbyła się również międzynarodowa konferencja w małej podpoznańskiej miejscowości Lusowo, dziesięć kilometrów na zachód od Poznania, żeby wykazać proces identyfikacji tej czaszki i potwierdzić, że to jest faktycznie Janina Lewandowska, jedyna kobieta zamordowana w Katyniu. Szanowni Państwo, ilekroć tu przyjeżdżamy do Inowrocławia, zawsze się udajemy na ulicę Orłowską pod pomnik powstańców i tu apeluję do władz Inowrocławia. Odnówcie ten pomnik. Naprawdę zasługuje na to, żeby był ładniejszy trochę. I teraz wszystkich proszę o maleńki eksperyment. Wszyscy ci, którzy oglądali film Smoleńsk Antoniego Krauzego, na dziesięć sekund zamknijcie Państwo oczy i przypomnijcie sobie ostatnią scenę tego filmu, kiedy powstali z grobu polscy oficerowie, witają się z polską delegacją pod przewodnictwem świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Przypomnijcie sobie scenę, jak są fotografowani ci nasi pomordowani oficerowie. Kamera posuwa się z prawa na lewo i w pewnym momencie pojawia się postać kobieca. Drobna dziewczyna, miała zaledwie trzydzieści dwa lata, w mundurze lotnika, w furażerce lotniczej. To była postać Janiny Lewandowskiej. I ilekroć organizujemy uroczystości katyńskie tam w Lusowie, gdzie nasze towarzystwo ma siedzibę, zawsze powtarzamy Lusowo, i to głośno i wielkimi literami, jeżeli to piszemy. Lusowo to jest jedyne miejsce w Polsce, gdzie są pochowane szczątki szeroko rozumianej zbrodni katyńskiej, które zostały zidentyfikowane z imienia i nazwiska. Chociaż trzy dni temu dostałem wiadomość od naszych pracowników muzeum, że podobno jest jeszcze druga taka, drugie takie miejsce i druga czaszka, ale ponieważ nie znamy szczegółów, więc powtórzę. Lusowo to jest jedyne miejsce, gdzie jest pochowana czaszka zidentyfikowana z imienia, nazwiska ofiary zbrodni katyńskiej. Dziękuję bardzo.